Cześć ryby, witam Was w czytaniu lipcowym. Przechodzimy do rozkładu. Za Wami okres potyczek, bicia się z myślami. Być może chodziło o związek, który nie do końca Was satysfakcjonował i być może nie był do końca zakończony albo sformalizowany. Zastanawiacie się nad tym, czy już wszystko załatwiliście w tej sprawie, ponieważ nie chcielibyście do tego ponownie wracać. Nie chcecie, aby ta osoba miała wpływ na dalsze życie. Przed Wami okres zabawy, spotkań towarzyskich. W Waszym środowisku jest osoba, która zastanawia się, w jaki sposób się z Wami skontaktować. Potrzebuje ona pomocy finansowej, na którą z Waszej strony będzie mogła liczyć. Dzięki temu stanie na nogach bądź też zainwestuje w swój plan. Jeżeli chodzi o finanse, nie widzę żadnych problemów, wręcz przeciwnie. Przypływ gotówki oraz poznanie osoby, która jest dość majętna, która głównie ukierunkowana jest na, na karierę. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne czytanie w drugim tygodniu lipca.